Grzmot Studio. Grzmot Info. Serwis wiadomości z życia szkoły podstawowej w Młodzieszynie.
Pełna złotych i żółtych barw polska jesień należy do najpiękniejszych pór roku, o czym nikogo chyba nie muszę przekonywać. Tak jak nie muszę nikogo przekonywać, że bardzo dużo ciekawych rzeczy dzieje się w naszej szkole. Zuzia Durzyńska, zapraszam na pierwsze w tym roku wydanie Grzmot Info. Dzień dobry. Pięknie i słonecznie zaczął się ten rok szkolny. Mam na myśli fantastyczną pogodę podczas uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego, która odbyła się na placu przed szkołą. Humory dopisywały. We wrześniu dobiegały końca prace remontowe przy sali gimnastycznej w naszej szkole. Już wkrótce nasi uczniowie będą mogli ćwiczyć w super warunkach.
Od września w naszej szkole dużo nowych zajęć dla uczniów. Poza zajęciami w kole teatralnym, dziennikarskim, drużynie harcerskiej i zuchowej, uczniowie klas szóstych zaczynają poznawać historię regionalną na zajęciach Edukacja Regionalna. Nasza szkoła kolejny raz uczestniczy w ogólnopolskiej akcji Bohateron, czyli upamiętnieniu powstańców warszawskich. Dużo fajowych rzeczy dzieje się u naszych maluchów, czyli w oddziałach przedszkolnych. Nasza redakcja odwiedziła ich podczas spotkania dotyczącego udzielania pierwszej pomocy. Początek roku szkolnego to czas wycieczek, tych dalszych i bliższych. Podczas ich trwania pamiętamy m.in. o polskich bohaterach poległych w bitwie nad Bzurą. 22 września, czyli w rocznicę zakończenia bitwy nad Bzurą, nasi uczniowie wybrali się na leśny cmentarz do Leontynowa, by uczcić pamięć 300 pochowanych tam polskich bohaterów. Nowy rok szkolny to też nowy sezon w Grzmot Studio Audio Wideo. Młodzi filmowcy już nie mogą się doczekać pracy.
Wrzesień to także kolejna edycja harcerskiego rajdu wspominającego bitwę nad Bzurą i tym razem nie zabrakło w nim naszych harcerzy. To byłoby wszystko w tym wydaniu Grzmot Info. My już zbieramy dla Was kolejne wiadomości. Widzimy się wkrótce. Zuzia Durzyńska, do zobaczenia.
Grzmot TV.